Słuchasz podcastu z okazji sześćdziesięciopięciolecia Estrady Poznańskiej. Dobrego odsłuchu.
Małgorzata Ostrowska.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Polska wokalistka rockowa, tak podaje Wikipedia.
No, Polska tak, wokalistka tak, z tym rockowym całe życie polemizowałam, ale tak mnie ludzie postrzegają, okej.
Jak trzeba, to proszę bardzo.
Okej, to też.
Chciałbym wrócić do czasów, kiedy jeszcze właśnie ten rockowy nie był taki oczywisty, czyli lat siedemdziesiątych, dokładnie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym ze studia sztuki <laughs> estradowej wyłania się zespół Wist.
A tak, ale ja z estradą miałam do czynienia jeszcze wcześniej.
Czy Zielona Góra to też z ramienia estrady?
Nie, absolutnie nie.
Nie.
Natomiast w momencie, kiedy przyjechałam do Poznania po maturze, nie udało mi się jej studiować, jako że nie zdałam.
Studiować biologię?
No. Znaczy zdałam, ale tak słabo, że mnie nie przyjęli. No. E, natomiast y, miałam wielkie postanowienie próbować następnego roku. E, I w związku z tym, a nie wiem, czy to nie był siedemdziesiąty dziewiąty, tak w międzyczasie w głowie obliczam, mogło tak być.
Lub nawet rok wcześniej. Bo skoro w siedemdziesiątym dziewiątym powstał zespół Wist, no to...
No ale no to musiało być to znacznie wcześniej, dlatego że studio sztuki estradowej, o którym to chciałam opowiadać, trwało dwa lata.
Mhm. Tak.
Czyli no powiedzmy, że niepełne dwa lata, no to przynajmniej siedemdziesiąty ósmy albo siedemdziesiąty siódmy.
Jak wyglądały te zajęcia w tym studiu sztuki estradowej?
O, były to bardzo fajne zajęcia, ponieważ to oczywiście nie było tablicy, <laughs> nie było ławek. E, natomiast y, był to tak zwany indywidualny tryb nauczania, e, co powodowało, że po pierwsze, albo może ten indywidualny tryb y, nauczania był następstwem tego, że wykładowców było prawdopodobnie tylu samo, ilu uczniów, ilu adeptów tej, tego studia sztuki estradowej, czyli każdy miał swojego opiekuna. Mieliśmy zajęcia z bardzo ważnych rzeczy, czyli takich rzeczy czysto muzycznych, jak tam e, nauka gry na fortepianie, emisja głosu, nauka o teatrze. Ja już nie pamiętam, jakie to były zajęcia, różne takie ważne rzeczy. Natomiast były także organizowane tak zwane praktyki jakby, czyli w tym okresie bardziej wakacyjnym, albo w tym okresie, w którym byliśmy potrzebni jako zespół, między innymi zespół Wist.
Pojawili się tam w składzie tego zespołu obok pani Wanda Kwietniewska, Grzegorz Stróżniak, Andrzej Sobolewski i to był taki ten człon, który przeszedł do historii, ale też warto powiedzieć, że na samym początku była też Mira Roszkiewicz i Bożena Krata.
Tak, niewątpliwie.
Ale na te zasadnicze tra...
I jeszcze Piotr Szulc.
O właśnie.
Ale nie ten Piotr Szulc, którego tutaj mamy w Poznaniu, tylko zupełnie inny Piotr Szulc, z którym nie mam w tej chwili już żadnego kontaktu. Nie wiem, gdzie jest.
Andrzej Sobolewski poszedł inną drogą, Spiritual Gospel Singers, przypomnijmy, tak przy okazji, a pozostała trójka, czyli pani Wanda Kwietniewska i Grzegorz Stróżniak, staliście się wokalistami i w ogóle założyliście zespół Lombard.
Tak. Tak.
Ale to też była historia, myślę, że mało kto o tym pamięta, że właśnie pojawił się nieodżałowany świętej pamięci Piotr Niewiarowski, który został menadżerem waszym.
Tak.
I, i najpierw to był, dotarłem do takich informacji, Rock Wist Band, później przez chwilę Skandal i dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Lombard.
Jest, to znaczy ja dokładnie nie pamiętam tych kolejności, ale na pewno wszystkie te nazwy były. Nie przyjęli mojej propozycji. Ja miałam propozycję, żeby zespół się nazywał Wiadro. Nie wiem, dlaczego nie chcieli tego. <laughs> Za bardzo punkowe to było.
Może przełom lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych to, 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 to jeszcze nie było tej fali punk rocka w naszym kraju.
No tak, ale no ja, ja miałam duszę punkowca najwyraźniej.
To, to, to na wyspach. Te... <laughs> No, wiadro do zespołu punkowego to jest bardzo dobra nazwa.
<laughs> No nie chcieli przyjąć. Może i dobrze, no wyszło jak wyszło, fajnie wyszło.
A wracając jeszcze do zespołu Wist, bo to, to nie była taka sobie, powiedzmy, historia pod tytułem nagrywamy chórki, robimy chórki na festiwalach i innych koncertach, ale też sami wystąpiliście na osiemnastym Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty z utworem Dziwny Film.
Ale to, to nie był, yy, znaczy to był Wist, tak, rzeczywiście, to był, to było jeszcze tak troszeczkę szkolnie.
Mhm.
Myśmy wtedy, szczerze powiedziawszy, chyba szukali jakiejś, jakiegoś takiego miejsca, żeby zaistnieć w tej formie, no bo byliśmy, lubiliśmy się nawzajem e, i chcieliśmy coś, coś zadziałać, ale jak ja to oglądam czasami, bo zdarza się, że któryś z fanów to podrzuca. To istnieje nagranie tego, istnieje w necie.
Z op-
Gdzieś na YouTubie jest do znalezienia. No dużo, dużo pracy i szczerze powiedziawszy <laughs> nikomu niepotrzebnej. Ja muszę się przyznać, że mnie nigdy ta formuła nie odpowiadała do końca. Ja się w tym, ja nawet jak patrzę na ten filmik, to widzę, że tam generalnie rzecz biorąc i ruchem, i sposobem śpiewania, i wszystkim odstaję trochę od tego.
To, to nie była ta bajka jeszcze.
To nie była ta bajka, no ale lubiłam tych ludzi, więc próbowaliśmy zrobić coś fajnie. Wspólnie.
Jeszcze później warto przypomnieć taką piosenkę, do której słowa napisał też nieodżałowany Andrzej Sobczak. Poszedł w świat.
Poszedł w świat.
To było pierwsze miejsce w plebiscycie Studia Gamma, które wszyscy wtedy oglądali.
Tak. Tak, ja myślę, że to, kto wie, czy to nie była fajniejsza piosenka, tylko że ten dziwny film to takie było troszeczkę Manhattan Transfer i tak się...
Bardzo popularny wtedy zespół.
Tak, bardzo popularny wtedy zespół. A tam była jeszcze anegdota związana z tym występem w Opolu, bo oczywiście po raz pierwszy została zatrudniona stylistka. Pani, która miała nam uszyć ciuchy na ten występ.
Mhm.
No i przyjechała do Poznania pani z Warszawy, z jakiegoś teatru, nie pamiętam z którego. I była rozmowa w hotelu Polonez, który już teraz chyba też nie istnieje, nie? Tam już jest dom studencki, tak?
Tak, tak, to już jest prywatny akademik.
No. No właśnie, <laughs> to było w, w drink barze w, w hotelu Polonez po prostu. Była rozmowa i rozmowa była taka, że myśmy mówili, co, jakie są nasze oczekiwania, że tak, że żeby to były takie może marynarki, że faceci mają marynarki, my mamy marynarki, marynarki. A pani mówi, a, marynarskie, okej. Myśmy jakby nie zrozumieli, ona nie zrozumiała i uszyła nam srebrne marynarskie <laughs> ciuchy w ogóle. Takie było porozumienie, udało nam się. <laughs>
<laughs> Co się działo w tym zespole takiego, że pojawił się Piotr Niewierowski, o którym już wspomnieliśmy, i powiedział, że w was jest potencjał na zespół rockowy.
To było tak, że tu i tutaj estrada się już pojawia bardzo. Mianowicie Studio Sztuki Estradowej oczywiście istniało przy estradzie i było tworem Estrady Poznańskiej, szkółką Estrady Poznańskiej. I w pewnym momencie powstał Wydział Piosenkarski przy Średniej Szkole Muzycznej w Poznaniu i nam Studio Sztuki Estradowej rozwiązano. Normalnie po dwóch latach ta szkoła, studio miało się kończyć egzaminem ministerialnym. Szkoła nie robiła egzaminów, tylko robiło to ministerstwo, takie, czyli klasyczne egzaminy zawodowe, które wyglądały strasznie, ale to może następna opowieść. I rozwiązano nam Studio Sztuki Estradowej z powodu, że został e, otwarty <clears throat> wydział wokalny. Część ludzi, dwie osoby bodajże, przeszły do tej szkoły muzycznej tam. Natomiast nas Wanda chyba skończyła już, Andrzej skończył.
Sobolewski, Grzegorz i ja nie skończyliśmy studia. W połowie jakby drugiego roku nam rozwiązano. I zostaliśmy tak, że tak powiem, na lodzie. Nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. Chcieliśmy zrobić zespół, jakiś zespół. Chcieliśmy zostać razem, a Estrada Poznańska chciała ocenić to, co my mamy. No i w związku z tym wyznaczyła szanowną <laughs> komisję, w której to składzie właśnie znalazł się Piotr Niewiarowski, Alek Maliszewski i Piotr Niewiarowski też się znalazł w tym składzie tej komisji. A Piotr Niewiarowski tuż przedtem przyszedł do estrady e, z myślą o stworzeniu właśnie jakiegoś zespołu, więc tu się po prostu interesy jakby e, zbiegły. Piotr stwierdził, że, ma, że mamy potencjał i że może się zająć nami menadżeryjnie i tak to, tak to gdzieś od słowa do słowa i się zgadaliśmy, no.
Piotr też śpiewał przecież wcześniej.
Tak, ale wówczas to nawet o tym nie mówił, że śpiewał. <laughs>
<laughs> To ze starych zdjęć tylko wiem.
A propos, no ja też o tym wiem, ponieważ wiele lat później, no nie wiem, kilka lat temu, jak byliśmy w Opolu, już na festiwalu, po raz kolejny, nie wiem który, kiedy tam się już pozmieniało wszystko, czyli to, co kiedyś było centrum życia towarzyskiego opolskiego, czyli Hotel Opole w Opolu, w tej chwili był martwy, do tej pory jest już w tej chwili martwy, natomiast była tam zorganizowana wystawa zdjęć z całej historii Opola.
Tak.
No i poszliśmy tam na obiad, mówi, Piotr mówi, poczekaj chwilę, ja... Czekaliśmy na zamówienie. E, poczekaj chwilę, ja pójdę, przejdę, zobaczę, jakie zdjęcie twoje jest. Przeszedł się po całej wystawie i mówi, słuchaj, twojego zdjęcia nie ma, ale jest moje. <laughs>
Jaka była rola estrady, tak ogólnie rzecz ujmując, jeśli chodzi o takich początkujących artystów?
To na pewno była jedna z dróg, żeby coś zrobić w tym zawodzie. Natomiast y, jeśli chodzi o moje pojawienie się w estradzie, to też wszystko było dziełem przypadku trochę. Dlatego, że estrada nie prowadziła takiej działalności, że no teraz weźmiemy nabór, prze, przeprowadzimy nabór młodych ludzi i może wyłonimy spośród nich kogoś, kto będzie
Utalentowany.
utalentowany. Nie, nie przeprowadzała takich castingów. Natomiast prowadziła studio sztuki estradowej. Dziełem przypadku jest to, że ja akurat w Poznaniu na tą biologię zdawałam. Dziełem przypadku absolutnego jest to, że Krzysztof Powalisz, czyli człowiek, który wówczas był dyrektorem tego studia sztuki estradowej i tym wszystkim się zajmował, raptem dwa lata wcześniej przyjechał do tego Poznania ze szkoły muzycznej w Szczecinku, w której te szkole muzycznej w Szczecinku prowadził zespół Big Band młodzieżowy Koliber, w którym śpiewałam.
Także my się znaliśmy doskonale i on jakby w ogóle spowodował to, że śpiewałam. Przez wiele lat się mną w tej szkole muzycznej zajmował. I jak już nie zdałam, czy tam zdałam na te studia, na te studia, to postanowiłam odwiedzić go tu w Poznaniu. No i jak, jak go odwiedziłam, to się okazało, że jest to studio sztuki estradowej. On mówi, to wiesz co, to, to może przezimuj sobie w tym studio sztuki estradowej. No i mówię, no dobrze, no mogę przezimować w tym studio sztuki estradowej. No i a jak już zaczęłam to zimowanie, no to ono się, że tak powiem, nie skończyło po jednej zimie, tylko no wpadłam i wsiąkłam w ten świat i no nie miałam ochoty już na te powtórne egzaminy z biologii. Także yy, to nie estrada była powodem, że ja, tylko że człowiek, który pracował w estradzie, jakby namówił mnie do tego, żeby w tym studio sztuki estradowej zdać egzaminy do niego i tak dalej, co w pewnym sensie oczywiście jest zasługą estrady, bo estrada to było studio przy estradzie. Ale ja do estrady się nie zgłaszałam, natomiast zupełnie innymi drogami bardzo się cieszę, że tam trafiłam.
Przez ten rok zimowania, powiedzmy, że to miał być pół, półtorej, tak, ale,
Półtora roku powiedzmy, no, zima długa była, ciężka.
ale już wtedy pojawiły się jakieś takie możliwości zarabiania ze śpiewu, że można było się w Poznaniu utrzymać.
Tak, to znaczy w tej szkole oczywiście nie, natomiast te wszystkie, jak mówiłam, praktyki wakacyjne czy, czy jakieś takie około wakacyjne, te, to oczywiście te wszystkie trasy z y, Alex Bandem, z Betty Dorsey, z Krawczykiem i tak dalej, to one były płatne. Natomiast e, my jako amatorzy dostawaliśmy no po prostu <laughs> żenujące.
Stawki były żenujące.
Mało tego, ja wówczas już w kabarecie Tey zaczęłam występować. E, i, te, I wracamy do estrady.
I wracamy do estrady.
E, I oprócz tego, że stawki były żenujące, bo to było chyba sto pięćdziesiąt złotych od koncertu dla amatora, a dla zawodowca czterysta złotych. To nie jest, nie było, one nie były w żaden sposób uznaniowe, tylko po prostu <laughs> odgórnie ustalone. To jak pamiętam w kabarecie Tey, żeby mi sodowa nie odbiła, to estrada postanowiła, że będę dostawała nie sto pięćdziesiąt złotych, tylko sto złotych. I to mi powinno wystarczyć, żeby mi nie odwaliło. Więc dostawałam pokornie sto złotych od spektaklu, ale to przyznaję, że po takiej trasie z Alex Bandem, czy z Krzysztofem Krawczykiem, czy z Betty Dorsey, tych koncertów było tyle,
Że te stówki się uzbierały.
że te stówki się pododawały i pamiętam, że jak przychodziliśmy po wypłatę do okienka w estradzie, to panie patrzyły na nas dziwnie. E, I tyle pieniędzy dostają.
Takie młode, a już tyle zarabiają.
Faktem jest, że też, że te pieniądze nie zawsze koszt-, nie zawsze A przeznaczaliśmy na podstawowe potrzeby, bo pamiętam, że po prostu je przebimbywaliśmy. No. Imprezy były wielodniowe. <laughs>
Ja bym jeszcze chciał ten wątek tej pani, która przyjechała z Warszawy, z teatru i zaczęła szyć kostiumy na wasz pierwszy występ zespołu Wist w Opolu.
Proszę bardzo.
Bo to jest też tak, i tu w niejednej rozmowie o estradzie się to pojawiło, że estrada generalnie nie żałowała pieniędzy. Jak trzeba było, to potrafiła wyłożyć nawet większą sumę po to, żeby artyści ją reprezentujący byli no, w miarę dobrze ubrani. Tu akurat był duży rozdźwięk między tym, jakie były życzenia zespołu Wist, a efektem końcowym.
<laughs> No bardzo.
A,
Ale rzeczywiście myśmy dostawali, to znaczy estrada dbała o to, bo na przykład jako chórek w Alex Bandzie też mieliśmy e, osobne ubrania na to, robione tak zwane glizdy. <laughs> Tak to nazywaliśmy, czyli myśmy, pamiętam, że dziewczyny miały takie e, z dzianiny srebrnej, mieniące się takie bardzo powłóczyste, obciskające, czy tak lejące się długie suknie.
czyli?
To było dla mnie przedziwne, ponieważ ja nigdy w takich sukniach nie chodziłam. Pamiętam też, że oczywiście szpilki, no to było w ogóle masakra, bo nie sposób było w tym w ogóle wystać, a nie mówię o przejściu. Ale rzeczywiście estrada się postawiła, chłopakom też jakieś ciuchy szyli, to już nie pamiętam dokładnie jakie, ale estrada się postawiła.
Ja słyszałem anegdotę na ten temat, że te stroje to powinny cały czas wisieć w estradzie w szafie <laughs> i absolutnie nie mogły być, choć praktyka pokazywała zupełnie inne rozwiązania.
Tych szczegółów nie znam. <laughs>
<laughs>
Do tych glist nigdy nie byłyśmy do końca przywiązane, <laughs> więc niech one sobie tam są.
Więc niech, niech one sobie tam w estradzie wisiały. Estrada w pewnym momencie, i to już w momencie, kiedy Lombard zaczynał być sławnym i zauważalnym, może nawet tak bardziej zauważalnym, a później sławnym zespołem w naszym kraju, Estrada wtedy dysponowała jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym sprzętem nagłaśniającym zespoły w naszym kraju.
Dynakordem. I pamiętam, że myśmy oczywiście z tym całym sprzętem jeździli na każdy koncert. Ja nie wiem, jaka to była moc, nie chcę czegoś z, y, głupiego powiedzieć, ale w dzisiejszych czasach to była bardzo śmieszna moc, ale wówczas było tysiąc wat na stronę albo jakieś tysiąc pięćset, ja nie pamiętam, a to było, wówczas to był bardzo y, mocny sprzęt, w tej chwili to jest śmieszne. Myśmy z tym jeździli, w związku z tym pojawialiśmy się na koncertach, w, w miejscu koncertu na przykład Przynajmniej trzy godziny wcześniej, a może jeszcze wcześniej, żeby ten, ten sprzęt trzeba było wyładować. To już nie my robiliśmy oczywiście, tylko to robił, robiła obsługa techniczna.
Mhm.
Trzeba było w, wyładować, zamontować, podpiąć. To wszystko trwało i trwało i trwało. Potem trzeba było jeszcze zrobić próbę, bo na takich próbach za każdym razem były niespodzianki. Ten sprzęt też jeździł z różnymi zespołami, więc tam mowy nie było o tym, żeby... No i nie było takich możliwości, żeby zaprogramować na przykład ustawienie brzmienia swoje. No nie ma takich możliwości, wówczas nie było. Także trzeba było tego po prostu wszystko od początku technicznie ogarnąć. Trwało to i trwało. Ja myślę, że to, że wówczas rozpoczęłam malowanie na swojej twarzy do tej pory wspominanych makijaży na ćwierć twarzy, potem to rozwinęłam łącznie z wygalaniem głowy, żeby, żeby się zmieściły, z malowaniem połowy głowy, to, to, to powodem tego prawdopodobnie było nieustanne oczekiwanie w garderobie. <laughs> Musiałam coś robić. To malowałam. No było to twórcze, okazuje się.
A co do strojów, to te, które były proponowane, okazały się, to już mówiliśmy o tym, na tyle nietrafione albo kiepskie, że wtedy też pani pomyślała, żeby wziąć sprawę w swoje ręce?
Nie, to w ogóle nikt wtedy chyba nawet nie próbował, że po pierwsze nie było stylistów, to byli ludzie, jeżeli, jeżeli ktoś się zajmował szyciem czy projektowaniem strojów, no to byli to ludzie właśnie przy teatrach. No nasze pierwsze doświadczenie <laughs> nie, nie, nietrafione, więc na pewno nas to nie ciągnęło.
Nietrafione.
A poza tym no to jest taki charakter zespołu, taki charakter muzyki, że no nie korzysta się ze stylistów. Było tak, był taki epizod znacznie później. Mm, zaczęli się pojawiać styliści w Polsce. W zasadzie była pierwsza stylistka, Ola Laska-Wołek. To już było znacznie później, która to całą Polskę, wszystkie zespoły ubrała w panterki. Jak sobie wspomnimy, sięgniemy myślą, pamięcią gdzieś dawno, to tak Urszula panterki, Lady Pank panterki, ja byłam w panterkę ubrana i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Chwała jej za to, że w ogóle się tym zajęła, bo to fajne było, rzeczywiście ogarniała. Mamy taki fajny plakat, pamiętam z tamtych czasów. No, no fajnie to wyglądało. Natomiast nie było stylistów, po prostu, banalnie nie było stylistów, nie było make-upistów, tylko ci, którzy pracowali w telewizji albo w teatrach.
Zespół Lombard wyrósł niejako poprzez Wist z Estrady Poznańskiej, ale czy o samym Lombardzie już można powiedzieć, że to był zespół Estrady Poznańskiej?
Przez długi czas tak, bo jednak ja już nie, no nie potrafię tego podliczyć w tej chwili, ile lat to trwało, albo, ale bardzo wiele lat graliśmy jako zespół Estrady Poznańskiej, chociaż ja myślę, że nikt nas wtedy tak nie identyfikował, bo, bo to już były i te czasy, i ten rodzaj muzyki, że się wykonawcy do estrady nie przypisywało. Ale taka była prawda.
Ja słyszałem takie opowieści od moich gości, którzy się pojawiali też w tym studiu, że jak na owe czasy to była taka swoista agencja koncertowa. Estrada.
Yy, estrada? Myślę, że tak, no ale mocno rozbudowana. <laughs> Mocno rozbudowana, bo rzeczywiście nawet tych wszystkich pamiętam pokoi, w których siedziały różne panie i zajmowały się różnymi rzeczami. No to było bez liku. <laughs> Także myślę, że żadna agencja koncertowa w tej chwili nie może sobie pozwolić na zatrudnienie takiej ilości pracowników.
Na takiej Bizancjum.
Na takie Bizancjum na pewno nie.
No ale to były słusznie minione czasy P R L u.
Tak.
Wtedy tych etatów można było tworzyć.
I było ich dużo, choć pamiętam z kolei też w estradzie, nie pamiętam z jakiego powodu, ale być może <clears throat> z powodu, że chyba estrada chciała się przenieść do innego lokum, szerszego, większego, jeszcze na Placu Wolności. Pamiętam, że jako studio sztuki estradowej zostaliśmy wezwani do Estrady Poznańskiej, do tak zwanego zagęszczenia. <laughs> Czyli rzeczywiście to były takie czasy, kiedy na Placu Wolności pojawiło się na takim szerokim dość korytarzu nagle taki boksik szklany. To jest taka konstrukcja z listewek z jakimiś tam szybkami powstawianymi i tam były takie prowizoryczne pokoje i myślę, że chodziło o to, żeby przenieść wszystko na Masztalarską.
Mhm.
Choć nie wiem, albo część, może dział techniczny miał, nie, nie wiem, jakoś to było. Chodziło o to, żeby zagęścić. Przychodziła jakaś komisja i miało być bardzo dużo ludzi tam. No więc też byliśmy tam. Poniekąd byliśmy w tej estradzie, więc po prostu zmieniliśmy jedynie lokum. No.
Fajne czasy, ale siłą rzeczy gdzieś to się wszystko jakby każdy poszedł swoją drogą. Bo najpierw, najpierw tak jak pani mówiła, zespół Wist się skurczył, bo Mira Roszkiewicz i Bożena Krata poszły swoimi drogami. Później zaczął się Lombard i też Wanda Kwietniewska poszła swoją drogą, tworząc Wandę i Bandę i gdzieś też po dziesięciu na pewno latach wspólnej pracy w Lombardzie też pani postanowiła iść po dwunastu, iść, iść swoją drogą solową.
Po dwunastu. Chyba.
No, naturalna kolej rzeczy.
To jest naturalna kolej rzeczy, no nie sposób jakby, gdybyśmy mieli być przywiązani do tego, co stworzyliśmy na początku, no to trwalibyśmy w zespole Wist być może. I te marynarskie, <laughs> i te hopsa, hopsa na scenie, no nie.
Ale to może też wynikać z tego, że każdemu w sercu, w duszy tak naprawdę coś innego grało. I dlatego
Troszeczkę tak, troszeczkę tak, bo jakby z założenia od początku wiedzieliśmy, że Lombard powstał, że ta muzyka, którą gra Lombard, którą przynajmniej na początku, nie, no myślę, że długo grał, to była wypadkowa jakby tych gustów muzycznych, czy tego, co, co lubiliśmy słuchać, co lubiliśmy każdy z nas jednak troszeczkę inaczej.
i też możliwości głosowych.
No na pewno i możliwości głosowych pewno to już się potem przypasowuje.
Tak, tak. Najbardziej rockowe rzeczy przypadły pani.
Ja nie wiem, czy tak, tak?
No tak, to najmniej balladowe.
Ktoś tam... Kocham ballady. Wszyscy ode mnie oczekują energii wielkiej na scenie i faktem jest, że coś takiego mam w sobie, ale mam ciągły niedosyt ballad, które kocham. E, czyli pokazuję jedną stronę Ostrowskiej, jeszcze chciałabym czasami pokazać drugą. Ale zrobię to na najbliższej płycie.
Trafiłem na takie opowieści, między innymi właśnie z ust Zbyszka Górnego, który mówił, że to był czas nieustającej balanki.
Tak.
Nieustającej.
No tu nie zaprzeczę. <laughs> Nie zaprzeczę. I rzeczywiście e, były to czasy na przykład, e, jak odebraliśmy już, to tutaj zdradzę troszeczkę, jak odebraliśmy już tą wypłatę po którejś trasie z Alex Bandem w, w okienku w Estradzie, to było tuż przed e, świętami, ale i była to zima stulecia i nie sposób było dojechać do siebie do domu, bo wszystko stało, było zasypane śniegiem, było zimno, więc oczywiście e, Hotel Polonez. Ja tam praktycznie miałem, o ile pokój, w którym przemieszkiwałam, nie był akurat zajęty, zawsze dostawałam ten, swoj, ten sam pokój, czyli praktycznie miałam swój pokój. Więc Hotel Polonez. No i tam rzeczywiście obchodziliśmy święta i Sylwestra i jeszcze, i jeszcze parę dni po Sylwestrze.
Tak długo te pociągi nie jeździły.
Rzeczywiście, no to to... No długo pociągi nie jeździły, okazało się, że nie sposób było do domu dojechać. <laughs>
A rodzina się martwiła.
A no, bo nie było komórek jeszcze, naprawdę.
Tak.
No, różne były czasy, czasem byłam lepszą córką, czasem gorszą.
No to jest historia.
Przepraszam.
E, bardzo dziękuję pani Małgorzato.
Bardzo dziękuję.
To był podcast na sześćdziesięciopięciolecie Estrady Poznańskiej. Więcej na estrada kropka poznan kropka p l.